Jazda na zderzaku jest prawdopodobnie główną przyczyną wypadków na, na drogach szybkiego ruchu, na autostradach. Jak mówią statystyki, ponad dziewięćdziesiąt procent wypadków jest z winy kierowców. Tak? Z naszej strony my zapewniamy bezpieczeństwo ruchu drogowego przez zapewnienie właściwej infrastruktury. Tak mówiąc kolokwialnie, chodzi o to, żeby nikt nie wpadł w dziurę, ale tak naprawdę problem tkwi w głowach i w zachowaniach kierowców. Jazda na zderzaku to jest gra na sekundy, to jest gra z, z czasem, której chyba czasami jako kierowcy nie rozumiemy, czujemy się bezpiecznie, czujemy się niedotykalni i myślę, że wielu kierowców nie wyobraża sobie, jak szybko może nastąpić incydent, na który nie będziemy mieli żadnego wpływu, bo on będzie wynikał z zachowania innego kierowcy, czy też sytuacji, która nagle wystąpi na drodze. Według ekspertów oceniających bezpieczną odległość pomiędzy pojazdami poruszającymi się na, na trasie, bezpieczna odległość wynosi połowę prędkości, którą jedziemy, wyrażoną w metrach. Czyli dla autostrady ta maksymalna odległość sto czterdzieści kilometrów na godzinę, siedemdziesiąt metrów odległości. Myślę, że wiele osób lekceważy to. Wydaje mi się, że to jest bardzo dużo i mamy tendencję do, do jej skracania i to jest ten błąd. Naprawdę powinniśmy się trzymać tej zasady, bo tu chodzi tak naprawdę o nasze bezpieczeństwo. Kampania Nie zderzakuj wynika z tego, że jako firma, operator autostrady jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo. Tak? Ze swojej strony zapewniamy bezpieczeństwo przez prace utrzymaniowe, modernizacyjne, czy innymi słowy, aby na drodze nie było elementów niebezpiecznych infrastruktury, yy, które mogą zagrażać bezpieczeństwu. Ale tak naprawdę wszystko jest w rękach i w głowach kierowców, więc chcemy yy, rozmawiać, chcemy uzmysławiać, chcemy pokazywać i tłumaczyć, mając nadzieję, że kiedy ta sytuacja drogowa będzie występowała, to kierowcy będą mieli tą refleksję, żeby się zastanowić, czy na pewno muszą emocjonalnie zareagować, bo ktoś ich wyminął, czy naprawdę muszą emocjonalnie zareagować, bo ktoś na nich zatrąbił i czy naprawdę ma to, ma to sens, aby komuś bardzo blisko do jego pojazdu z tyłu jechać, narażając się na to, na zachowanie osoby przed nami. Nie, nie mamy wpływu na jej reakcję, na jej zachowanie, na jej pomysły na drodze.